Rolniku drogi, zastanów się. Wolisz tak, czy wolisz tak? Jedna miejscowość, jedna klasa gleby, jedna uprawa, dwa zupełne wyniki. Wybór należy do Ciebie. Chcesz działać efektywnie, skutecznie, opłacalnie dla Ciebie, czy stereotypowo? Mozaika glebowa. Stan, który istnieje w Polsce na 90% pól, naszych pól. Jak planować zasiewy, nawożenie na mozaikach glebowych? Jak wyrównywać zmienności na mozaikach glebowych? Jakie mamy zmienności, jakie one mają swoje źródła, jakie mają przyczyny i ile jesteśmy w stanie naprawić, nawet jeżeli na jednym polu mamy 2-3 klasy gleby. To jest pierwszy tego typu wykład na portalu, który otwiera cykl moich wykładów poświęconym wyrównywaniu zmienności glebowej na mozaikach, zarządzaniu, planowaniu i działaniu na tym, co mamy, czyli na polach o dużej zmienności. Kochani, już w niedzielę na portalu pierwszy mój wykład, jak zawsze w 100% niezależny, bez żadnych reklam cudownych produktów. Wykład, w którym znajdziecie tylko wiedzę, wiedzę dla Was, w jaki sposób mamy podejść do kolejnego sezonu, patrząc na gleby, jakie w Polsce mamy. Już dzisiaj Was zapraszam. Niedziela, wykład dostępny o 8 rano na Hektar Wiedzy, dostępny również w aplikacji mobilnej. Moi drodzy, dzisiaj w zwiastunie gospodarczym, jak ja to nazywam, chciałem Wam pokazać pewien absurd. Absurd, który uderza w nas jako w rolnictwo, ale też ogłupia nas jako konsumentów. Prośba oczywiście o udostępnianie tego materiału, bo chciałbym, żeby to wszyscy zobaczyli. Natomiast chciałem Wam pokazać absurd, który przede wszystkim, nie wiem, czy wynika z naszej polskości, czy wynika z tego, że jesteśmy tak nieudolni, czy po prostu przedsiębiorcy mają jakieś do tego dziwne podejście. Zgadnijcie, jakie firmy w Polsce najbardziej promują polskie pochodzenie produktów, czyli polskich producentów. Jakie sieci handlowe, jakie sklepy, jak to wygląda. Będziecie w szoku. Z tego miejsca <laughs> pragnę Was poinformować, że najlepiej polskie produkty promują zagraniczne koncerny spożywcze. Niemiecki koncern spożywczy zaczynający się, którego nazwa zaczyna się na literę L. Koncern spożywczy Market, który ma owada w swoim logu. To są sklepy, które najlepiej promują polskie pochodzenie produktów. Potężne mleczarnie w Polsce tego nie potrafią, ale gdy te same mleczarnie robią produkt na zamówienie tych oto sklepów, potrafi z przodu znaleźć się flaga, potrafi znaleźć się napis produkt polski. I powiem Wam tylko tyle, że po prostu szlag człowieka trafia.
Wszyscy w Polsce narzekają na to, że wszedł do nas Zachód z butami, dostał lepsze warunki niż my tutaj w Polsce od naszych rządów, dostał zwolnienie z podatków, dostał wiele, wiele innych rzeczy. Okej, ja to rozumiem. Natomiast jak jeden z rolników, który mnie ogląda, który ma w Polsce ziemię, pozdrawiam cię Krzysztofie, który pracuje w Anglii na budowie i ten rolnik zaczął mnie uświadamiać, że w Anglii w markecie wszystko, co jest brytyjskie, ma na froncie opakowań, o, coś za mną jedzie, ogromny znak flagi, to pomyślałem sobie, że to jest po prostu niezrozumiałe. Dlaczego tam potrafi się to robić, a w Polsce nie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że my nie rozumiemy chyba nadal, skąd się wzięła konsumpcja wewnętrzna w Niemczech, we Francji, w Finlandii, w Norwegii. Dlaczego tam jest tak, że ludzie patrzą na to, co kupują, a nie tylko na cenę? Wieje mocno, mam nadzieję, że dobrze słyszycie. Dlatego, że to jest proces długofalowy. Zaczyna się w książce, kończy się w sklepie. W książce w szkole, jako dziecko, jako podejście w systemie nauczania, kończy w sklepie w momencie, gdy wydajemy nasze ciężko zarobione złotówki. Ktoś powie, że to jest nieistotne. Jeżeli będziemy tak pieprzyć na okrągło, że jest to nieistotne, to najlepiej od razu stańmy, podnieśmy ręce do góry i się poddajmy gospodarczo. Bo mnie po prostu szlag trafia, jak na okrągło mówimy, że czegoś się nie da. To jest generowanie takiego samozniszczenia gospodarczego. Po co mamy walczyć, jak i tak przegramy, po co to, po co tamto. Tu z tego miejsca mam prośbę. Jeżeli w to nie wierzycie, to wyłączcie ten materiał, nie słuchajcie dalej. Ale jeżeli wierzycie w to, co mówię, widzicie tego sens, to udostępniajcie to innym ludziom, bo każdy powinien to wiedzieć. Prośbę mam do przedsiębiorców w Polsce, do firm z sektora spożywczego, które produkują żywność. Jeżeli robicie czekoladki, żółty ser, mięso, nie wiem, produkty półgotowe, gotowe, jeżeli robicie, hodujecie drób, produkujecie jajka, jeżeli jesteście <clears throat> firmą rolniczą czy nierolniczą, ale produkujecie żywność na sklepy, to do jasnej cholery umieszczajcie nalepkę, najlepiej na cały front opakowania, produkt polski. Wyprodukowano w Polsce. Nie wstydźmy się tego. Ja przejechałem, robiąc szybką poradę, kolejne moje wskazówki dla rolników, dla jednego odcinka prawie 100 kilometrów. Widziałem tylko w jednym miejscu polską flagę. Jedźcie sobie do Stanów Zjednoczonych i zobaczcie, że tam co druga farma, co druga chałupa na wsi ma flagę. My w Polsce chyba uważamy, że patriotyzm to ktoś przyjdzie i nam poda w strzykawce, nie? Taka szczepionka na patriotyzm będzie, bo do szczepień mamy podatność, więc to zrobimy. Czy nie rozumiemy, że to się samo nie bierze? Że nasze dzieci będą patriotami wtedy, kiedy zobaczą, że ich rodzice też są patriotami, że podkreślają pochodzenie produktów? Czy to naprawdę jest aż Pytanie retoryczne. To jest tak trudne, czy jesteśmy tak nierozsądni, że tego nie rozumiemy? Czy nie boli nas to, że wchodząc do sklepu na Ly, wszędzie jest przy bazarkach produkt polski i Polacy to kupują, tak? Pomijam już zamieszania z nalepkami i kłamstwo co do pochodzenia towarów, a ja wejdę do polskiego sklepu i nie widzę, brakuje mi tego afiszu na regale, produkty tylko polskie. Nie wiem, nie mamy kasy na farbę biało-czerwoną, nie mamy na naklejki? Jak my się spodziewamy, że co? Że całe życie będzie tak fajnie, że po prostu będziemy se produkować, sprzedawać i będzie kupa hajsu z tego. Gdyby w tych dużych sieciach marketów uznano, że naklejanie flagi biało-czerwonej na produkty nie zwiększa sprzedaży, to by tego nie zrobiono. Bo powiedziano by, po jaką cholerę mam pomagać Polakom, jak ja na tym nic nie zarabiam. Ale skoro że to jest zrobione, skoro to jest, to znaczy, uwaga, to znaczy, że to działa. Skoro działa, to znaczy, że to powoduje, że my Polacy kupujemy chętniej produkty oznaczone produkt polski. A skoro to działa na nas i to generuje, że my kupujemy produkty polskie, to pytam się, dlaczego my nie możemy mieć tego w polskich sklepach i dlaczego jest to na produktach produkowanych dla obcokrajowców przez polskie firmy, a czemu te same firmy, produkując produkt pod własną marką, wstydzą się umieszczenia na froncie, na głównym widoku danego produktu, na przykład opakowania żółtego sera, wstydzą się napisać produkt polski albo wyprodukowany w Polsce. Jeżeli ktokolwiek, kto mnie ogląda, kto pracuje w sektorze produkcji żywności w Polsce, w polskiej firmie, słyszy ten tekst, to idźcie do prezesa tej firmy, pokażcie mu ten film, dynda mi to, czy on mnie wyśmieje, czy nie, ale może za którymś razem to dotrze. Przestańmy wstydzić się tego, że to jest polski produkt. Bo polskie to nie jest śmierdzące, polskie to nie jest trujące, polskie to jest zajebista jakość, to jest, jakbyśmy nie patrzyli, jeszcze póki co towar niezły jakościowo, to jest to, co daje tu, na tej ziemi, na której stoję, pracę ludziom i koniec dyskusji, bo innej wersji, innej prawdy po prostu nie ma. I o to nas wszystkich proszę, przestańmy się wstydzić, bo polska flaga nie promuje polskiego rządu czy rządu polskojęzycznego, tylko promuje tą ziemię, promuje ten naród, promuje te pola, te lasy, to wszystko, co tu się dzieje. I proszę was, przestańmy się łudzić, że to się naprawi samo. To my, 38, z czego osoby decyzyjne 28 milionów ludzi, to my musimy zrobić. I jeżeli jesteś rolnikiem i teraz to oglądasz i sprzedajesz mięso do polskiej firmy, mleko do polskiej firmy, to na poziomie zebrań Czy to członków Rady Nadzorczej, czy przedstawicieli rolniczych, naciskajcie na swoich odbiorców, żeby promowali to dużą flagą, bo póki co ten symbol działa na konsumenta. Większa konsumpcja to większa sprzedaż, większa sprzedaż to wyższe ceny skupu mleka, często, nie zawsze, ale często mięsa i innych towarów. A dzisiaj, jak ja na to wszystko patrzę, to zastanawiam się, czy nasi przedsiębiorcy to się wzięli wyjęci z kapelusza, że oni nie wiedzą, skąd się bierze konsumpcja? Powiedzcie sami, nie wiedzą, że tego nie umieszczają? Bo jakoś Biedronce w obrotach i zrobieniu na Polakach hajsu to nie przeszkadza. Innym zagranicznym marketom spożywczym to nie przeszkadza, a Polaczkom to jak zwykle przeszkadza. I czy nam się podoba, czy nie, czy wierzymy, czy nie, to prawda jest taka, że mozaika jest na naszych polach. Prawda jest taka, że ma ona wiele przyczyn, wiele powodów, wiele źródeł. I prawda jest taka, że niemal większość tych przyczyn idzie zniwelować, idzie ograniczyć, a mozaikę idzie wyrównywać. To wszystko jest ogrom wiedzy, bardzo trudny, dlatego to jest pierwszy z cyklu moich wykładów, gdzie na Hektarze Wiedzy będę starał się Wam pomóc i wyjaśnić, w jaki sposób mamy zacząć to niwelować, bo mamy trudny rok, a nie wiadomo, czy finansowo przyszły będzie dużo lepszy. Działajmy w taki sposób, abyśmy zawsze umieli wytrzymać trudne czasy ekonomiczne. Wykład już w niedzielę. Zapraszam Was na 8 rano na hektarwiedzy.pl przez aplikację mobilną lub webową. Kawa ze mną. Widzimy się niebawem. Kłaniam się Wam bardzo nisko i do zobaczenia. Kłaniam się, Hektar Wiedzy.